Nazywam się Shikanoin Heizou, najzdolniejszy i najskuteczniejszy detektyw z komisji Tenryou. Agencja detektywistyczna za bardzo skupia się na sprawach pozamałżeńskich czy tropieniu zaginionych zwierząt. No a mnie pogoń za zbirami czy pupilami za bardzo nie kręci. Prawdziwy detektyw skupia się na wyłapaniu prawdziwych kryminalistów za wszelką cenę. Zbierasz dowody i poszlaki, by dopaść winnego i nie skończysz, dopóki każdy element układanki nie znajdzie się na swoim miejscu. Czasami jednak oskarżony będzie próbował stawiać opór. Jakby to miało poprawić jego sytuację? Cia! Ha! Złam się! Przyznaj się! Miejmy nadzieję, że deszcz nie zmył wszystkich dowodów.